Mamy.
Pięknie. Aga, przyszło mi z pola, że mamy wziąć Elę do naszej kliniki, do lekarzy.
O, ja już cały czas od dwóch dni o tym marzę.
Dobrze.
<laughs> Teraz mi przyszło z pola, jak zadzwoniło w głowie, dobra, to idziemy, Agunia.
Marzę o tej
Tak.
Virgo, lecimy na Virgo.
Tak, niech pani sobie zamknie oczy, niech wyobraża, Agnieszka jest świetnym przewodnikiem, będzie pani mówiła, jak tam, co tam się dzieje. Zabierz, Agunia, panią Elę do naszej kliniki, do lekarzy. To są najlepsi specjaliści w dziedzinie medycyny kwantowej.
Wiem, wiem. To ja ciągle na waszych filmach.
<laughs> No to pani e, Agunia, idziemy.
Tak, już jesteśmy tam w tej sali, dobra? Po prostu w punkcie, w którym nagle no, przeniosłyśmy się.
Witam się z wami tam. Dobra. I teraz dusza wybiera, czy idzie w prawo i uzdrowi jedną chorobę, czy pójdzie w lewo i uzdrowi. <laughs>
Ona już jest tam na tej sali, ona już dawno wybrała w lewo, już jesteśmy wśród lekarzy. Jesteśmy...
A, no nie, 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 Agnieszka, najpierw w lewo jest taki fotel, ona idzie na ten fotel i tam jest ta kapsuła, która się jej na głowę spuszcza.
To...
Najpierw idzie do fotela i okej, okej, ona po prostu z radości już pobiegła dalej, ale trzeba się wrócić.
Tak. Po prostu tak, po prostu tak.
Usiądzie na tym fotelu, schodzi na głowę tak jakby suszarka do włosów kiedyś co była i ona będzie odwirowywała, idzie w lewo i wszystkie programy, kody, wszystko to, co blokuje, że my się nie da się, tego się nie da, tego się nie uzdrowi, w tej chwili to wszystko jest wyciągane, uwalniane.
Jesteśmy, jest ta suszarka, ja sobie popatrzę jeszcze, co mogę tutaj zobaczyć. <laughs> Jest pewne nawiązanie do kodów śmierci.
Uśmiecham się, ponieważ stoisz e, z potężną giwerą w ręku. Przypominasz mi w ogóle, właśnie mi się pokazałaś, taka była w Kill Billu, taka blondynka, właśnie mi się pokazujesz w tej roli. Aż się zmaterializowało to gdzieś do jakiegoś tam właśnie e, takiego twojego cienia. I dlatego hasło kody śmierci na początku nam się pokazały. To jest coś, co, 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 co tutaj widzimy po raz kolejny, będziemy to za...
One są usuwane w tej chwili też. Mm.
Tak, natomiast pozwól temu też po prostu się świadomie rozpuszczać. Zauważone najczęściej po prostu przestaje istnieć od razu. One się zmaterializowały do tej postaci, dlatego wychodzą i dlatego nam się pokażą w paru odsłonach, żeby, żeby przyciąganie u ciebie, afirmacja nie odbywała się z tej ukrytej twojej części, tylko żeby ją po prostu oświetlić w tej części, w której powinna być oświetlona i wtedy ta materializacja będzie po prostu się odbywała często natychmiast. Pamiętaj też, że są rzeczy, które będą się odbywać w pewnych procesach. Ty jako e, stara dusza domykasz pewne procesy, one wtedy potrzebują zawsze więcej po prostu czasu ziemskiego. To tak dla uspokojenia ciebie, że z pewnymi rzeczami cały czas pracujesz. I okej, coś masz jeszcze tam zobaczyć. Czekajcie, muszę się tutaj jeszcze... Dobrze, mamy
A ona tam siedzi cały czas, nie?
tak, kody śmierci, kody samounicestwiania. Samo, ale też e, innych. Masz takie wymierzone działa w innych, nawet jeżeli to z podświadomości płynie. Ta suszarka cały czas pracuje, tam pewne rzeczy się podświetlają, ale to jakby się odbywa z drugiego planu dla mnie. Coś mam zobaczyć jeszcze. Dobra, niech spadnie iluzja, co mam jeszcze zobaczyć. Tak, twoja podświadomość cię pożera. Po tej pracy tutaj pójdziemy do podświadomości. Dobra, tutaj suszareczkę musimy powyciągać. Tutaj widzę, że jeszcze się pewne rzeczy dzieją. Musimy tu zostać, a jeszcze raz spojrzeć, co jeszcze. Twoja podświadomość też taki, taki potwór trochę, taka ciemna masa, która cię od środka zżera tak naprawdę. To jest to, na co zwróciłaś uwagę dziś.
Mhm.
Tak. Pójdziemy też spotkać się
Z nią.
tak, z tą, która daje o sobie znać, bo
Dała właśnie znać, tak, tak. <laughs>
zobaczymy, co tam, tam jakiś też coś jest jeszcze, jakiś czar, kontrakt, jakaś umowa między.
Jest, jest.
Dobra, wiemy, co robimy, nie?
Tak, dlatego przed chwilą tutaj zakrakał w tym momencie.
Dobrze. Ale my o nim właśnie mówimy.
Tak, właśnie.
My o nim właśnie mówimy, tak.
Tak. Potwierdzenie tego, co nam się pokazuje, nie?
Tak, tak.
Dobrze.
Dobra, jedziemy, Gosieńka, tutaj tą suszareczkę.
To teraz tak, suszarka idzie do góry, pani Ela wstaje i idzie dalej. Widzi w pomieszczeniu, stoi taka tuba jak łoże, tuba przeźroczysta, przepiękna, ona w połowie stoi, kapsuła, to jest kapsuła, ona w połowie stoi, w połowie leży. Otwiera wieko, wchodzi do środka, kładzie się tam wygodnie, zamyka to wieko i w tym momencie uruchamia się skaner. On idzie od góry do dołu i skanuje wszystkie miejsca te, które potrzebują uzdrowienia. Będzie pokazywało po kolei te miejsca. Idzie od góry do dołu i potem od dołu do góry. A Agnieszka będzie widziała te miejsca, będzie mogła mówić o nich. Te, które będą uzdrawiane.
Idziemy po kolei przez całe ciało od głowy. Mm. U Ciebie te historie są bardzo odległe i one poutykały w różnych miejscach ciała na różnych poziomach. Po prostu widzę, jak się przesuwa od głowy po kolei przez szyję. Na wysokości klatki piersiowej jesteśmy. Wszystko po kolei jest takim promieniem światła obejmowane. Możesz też to sobie wyobrazić, zobaczyć, poczuć, że tak jest.
Zamknąć oczy, Pani Elu, i wyobrażamy sobie.
Zobacz też, że Twoje serce się jeszcze bardziej uaktywnia pod wpływem tych prac. Twoje centrum mocy, bo właśnie jesteśmy teraz na wysokości brzucha.
Biodra, wszystko co z kobiecością związane. Tutaj też takie kody samozabijania. Bardzo mocno poutykały na tej wysokości.
Tak, mam wyciętą macicę.
Tak, często właśnie do tego stopnia, że kobiety są pooperane.
Tak.
Ale to nie ma znaczenia, bo energetycznie ty dalej masz macicę, wiesz o tym?
Wiem, wiem, wiem.
Tak. No, także to tutaj fizycznie to jest fragment tego, jak zepniesz właśnie to.
Wiem.
Możesz robić dokładnie to, to, to wszystko, co przystało na starą wiedźmę. <laughs> Także spoko.
Pani, Pani Elu, jak Pani zamknie oczy, pokazują się Pani obrazy, widzi to Pani, co Agnieszka mówi?
Znaczy, ja staram się.
Okej, dobra, dobra.
Nawet taka sugestia, wtedy ta wyobraźnia też idzie, w tamtym punkcie się świadomość też stawia. I tam właśnie ten obraz często jest taki, bo to tak też działa, także spokojnie. Można mieć całkiem inny też obraz, ale to, to są właśnie te kwestie, które jako telepaci wypracowujemy sobie. Każdy inny ma trochę kanały. Dobra, mamy, przeszło mi przez nogi, stopy, widzę jak schodzi z palców u stóp już. Okej,
Dobrze. I teraz to wraca do góry ten skaner, zatrzymuje się i jak już zeskanował wszystko, Pani Ela otwiera od środka tą kapsułę, wychodzi z niej, rozgląda się i widzi przed sobą stół. Idzie na ten stół, położy się, a ty, Agnieszka, proszę, zawołaj lekarzy, oni są obok w gabinecie i czekają. Poproś ich, żeby przyszli.
już jesteś.
Witam się z wami. Przychodzę do was dzisiaj z wyjątkowym pacjentem. Bardzo się cieszę na wasze spotkanie z wami. A poprosimy was o uzdrowienie jej. Uwaga, co się dzieje.
Widzę przygotowywanie się do pewnych działań, które za chwilę się odbędą. Wyciągają jakieś narzędzia, tym razem szykują się.
Dobrze. W pełnym zaufaniu jesteśmy do was.
No ja poproszę też Ciebie, Elu, żebyś właśnie skupiła się na, na swoim sercu, żebyś tą uwagę przeniosła na serce. I ta piękna energia, która tam jest, yy, poprzeplatana razem z miłością, niech zacznie obejmować też po kolei yy, wszystkie obszary Twojego ciała fizycznego. Po prostu taka kula światła. Poczuj, że ta kula jest coraz większa. Wdech i wydech, prowadź to wdechami. I za każdym wdechem stajesz się większą kulą światełka. Twój wydech karmi też przestrzeń dookoła ciebie. To się odbywa równolegle na kilku wymiarach, włącznie z ciałem fizycznym, które jest tutaj też z nami.
My tam wszyscy jesteśmy z tobą. Ilu przyszło lekarzy do niej?
Wielu jest ich, oni się kręcą, wyciągają jakieś sprzęty, coś tam robią.
Dobrze.
Nawet nie wiem, co tam, jakieś też tam rurki, sprzęty, coś przykładają, coś wyciągają, coś nawiercają. Natomiast widzę to też energetycznie. Poproszę, żebyś też poczuła, Elu, energetycznie, że ta kula światła zaczyna tak jakby od środka się zasysać i tworzy taki rodzaj wiru. I teraz właśnie w środku tego wiru jesteś ty, drzewo życia.
To idziemy dalej. Ty wstajesz, Elu, z tego stołu, podziękuj lekarzom i rozejrzyj się po sali. Tam stoi wanna z zieloną wodą.
Jest.
Wchodzisz do tej wanny z zieloną wodą, zanurzasz się w niej cała, łącznie z głową. Ta zielona woda ma utrwalić to wszystko, co uzdrowili lekarze. To wszystko się będzie utrwalało. Oni cię uzdrowili. Rak to nic innego jak traumy, niewypowiedziane traumy. Okej.
Pozwól temu, żeby się po trochu odczepiało i właśnie to, co Gosia teraz robi, jest pięknym wypełnieniem tej przestrzeni, która się oczyszcza po odpięciu tego wszystkiego tam, wiesz, energetycznie.
Zan.
Pozwól na to, żeby to właśnie Gosia poprowadziła, bo to teraz będzie to wypełnianie. Ja też będę podnosić trochę duszę energetycznie, żeby ona nie miała tego strachu w sobie, że zostawi jej, pustka zostanie, bo przecież ona długo już z tym, tak? Jest. Dobra, sorry.
Ten ziel-, ten zielona woda wypełnia wszystko, utrwala, uzdrawia. Cały proces, który się wydarzył, twoje uzdrowienie. Poleż sobie cała z głową, jak będziesz gotowa, poczujesz, to wtedy wyjdziesz z wanny.
Ale mi tu dobrze, ja. <laughs> Ja w ogóle nie czuję, że ja chcę wyjść z tej wanny. <laughs>
<laughs> Chłonie cały twój organizm, chłonie. Uzdrowienie utrwala.
No pobądź jeszcze tam chwilę, potrzebujesz tam ten, nie ten, nie spiesz się z wyjściem. Jak poczujesz, że jesteś gotowa, to dopiero ten, bo ty tam na razie pokazujesz mi się też, jak się rozłożyłaś, leżysz, leż.
No, no.
Masz się nakarmić, bo
<gasps>
masz się nakarmić. Masz taki kwiatek przypięty, to znaczy, że jest dobrze.
<laughs>
I się regeneruje, tam mamy cię nakarmić po prostu, tyle ile
Jesteś uzdrowiona, Elu.
Hmm. Ale się ten rozeszła, ta energia przyjemności. Hmm.
Jest cudownie.
No dobrze. To możesz wychodzić, piękna duszo, bo jeszcze mamy sporo do zrobienia.
Wiem.
<laughs> Jak już wyjdziesz, podziękuj lekarzom, podziękujcie planecie.
Z całego serca. Z całego mojego
<laughs> I możemy wracać do przestrzeni, gdzie jesteś z Agnieszką. Tamta przestrzeń się zamknie.